Witajcie kochani. Dzisiaj zaczynamy cięcie naszych dwóch katalp. Cięcie katalp powinno być przeprowadzone na wiosnę, gdy drzewo jeszcze jest w stanie spoczynku. Przed pojawieniem się nowych liści to jest bardzo, bardzo ważne. Także musimy o tym pamiętać. Ja moje dwie katalpy przycinam bardzo, bardzo krótko, bo mimo to, że są tak przycięte, to po prostu zobaczcie, jakie mają co roku te same przyrosty, tak bardzo długie, jak tutaj widać. Mąż właśnie walczy z nimi. Te przyrosty po każdorazowym rocznym cięciu mają no spokojnie metr, metr 20 albo i więcej centymetrów. Ja lubię, gdy ona jest taka uformowana w kształcie takiej kuli. Także nie bójmy się ją tak przycinać krótko, bo naprawdę pięknie odbija i w maju już cieszy oko. Ja, jak to mówię, na nią jest to taki mój parasol z pięknych, dużych liści. O, tak to właśnie wygląda. Wtedy możemy się tam do niej też dostać. Możemy oczyścić katalpę ze starych, zeschniętych liści w środku. Proszę, tak to właśnie u mnie wygląda. Zobaczcie, z bliska. Obcinamy wszystkie te duże patyki, gałęzie.
Dosłownie do zera obcinamy.
O, widzicie? I naprawdę, uwierzcie mi, nie bójcie się, bo ona pięknie później odbija. Nieprzycinanie katalp, no niestety może się skończyć tym, że jakaś gruba gałąź pod ciężarem nam się złamie. A tutaj po prostu formując taką kulę malutką, gęściutką, no nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, wygląda to później zjawiskowo. Spójrzcie, jakie długie patyki. Bardzo długie.
Tak to wygląda. Tniemy dalej. Najpierw tniemy te no wszystkie jak lecą, żeby je po prostu skrócić. A później poobcinamy, słuchajcie, pokażę Wam tutaj te takie bardzo malutkie, cieniutkie. To naprawdę jest tutaj nam niepotrzebne. Zostawiamy tylko takie zdrowe, mocne, silne konary i one tutaj utworzą nam wspaniały parasol. A teraz, żeby sobie oczu nie powybijać, tniemy jak leci wszystkie te długie gałęzie. Wszyściutko, do zera, do zera, bo jest nam to już niepotrzebne. My przynajmniej tak robimy, robimy to co roku i naprawdę zobaczycie, kiedyś w maju zacznie sobie już pomału kwitnąć. Pokażemy, jak nasza katalpa będzie wyglądała. A teraz tniemy. Tniemy, bo jest to najlepszy okres dla nich, zanim puszczą liście. Najlepszy okres to właśnie przełom marca i kwietnia na katalpę, żeby ją ładnie przycinać. Moja katalpa, no, ma już dobrych z 8 lat. Myśmy kupili taką odmianę, znaczy odmianę, właściwie wysokość 1,50 m, 1,70 m, nie więcej. Jest taka jedna z tych mniejszych, ale w sklepach, w szkółkach są również bardzo, bardzo wysokie. Nawet i 2,5 metra potrafi mieć wysokość taka katalpa. Zobaczcie, jaki już jest pień gruby. No, ona ma spokojnie z 8 lat. Spokojnie z 8 lat, grubiutka, zdrowiutka, tak się prezentuje. O, i już tutaj prawie, prawie mamy ją przyciętą. No jest tego trochę, jest tego trochę, spójrzcie na dół. Jest tych gałęzi dużo. My sobie robimy takie cięcie co roku.
Oczyszczamy wtedy koronę. Możemy się z łatwością do niej dostać. No, tych liści ładnie tam zaległo, bardzo dużo.
Się ptaszki chowały przez zimę.
No, tutaj mąż mówi, że nawet ptaszki po prostu miały swoje takie schronienie w zimie. Już niewiele zostało, ale jeszcze dalej walczymy. Już końcóweczka. Super, zobaczcie. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tak właśnie zostawiamy najmocniejsze gałęzie, grubiutkie już, a te cieniutkie weźmiemy jeszcze mały sekator i to wszystko powycinamy, powycinamy. To jest nam niepotrzebne. Szkoda, żeby roślina ciągła wodę niepotrzebnie. O, i tak wygląda właśnie przycięta, a tak, kochani, wygląda ta moja druga katalpa. Jeszcze nie przycięta. Zaraz się za nią zabierzemy. O, takie ma wielkie gałęzie. I również ją tak samo przytniemy na krótko. Super. O, już mamy poprzycinaną, tak fajnie. A teraz ja tu wkraczam do akcji i te wszystkie cieniutkie, zobaczcie, na przykład to obcinam do zera. Te wszystkie cieniutkie się pozbywam. One mi tutaj są niepotrzebne. Tak właśnie sobie tu ją oczyszczam.
I tak właśnie oto moja katalpa, jedna z dwóch, jest przygotowana do kwitnienia wczesną wiosną. Zobaczcie, tu są też takie suche już gałązki. Ta jest taka uszkodzona, więc też sobie ją przytnę. Tutaj ta w środku też nie wygląda za ciekawie. O, i to również te tutaj długie są, a cienkie. I to, co jest suche, obcinamy. Obcinamy do zera. Jak się tylko da do nich dostać, to śmiało obcinamy je. O, tutaj też takie krzywe, poplątane. Też możemy się ich pozbyć. Ta cieniutka, proszę, ze środka. A zostawiamy i formujemy taką mocną, zdrową koronę. To wszystko jest suche, cienkie, naprawdę szkoda, żeby roślina się męczyła i pobierała niepotrzebnie wody. O, to wszystko wycinamy i czyścimy sobie pięknie. I tak to właśnie, moi drodzy, wygląda. Tak jak mówiłam, pozbyłam się tych cieniutkich gałęzi. One są tutaj niepotrzebne. To jest praktycznie efekt końcowy do czyszczenia, przycinania. I nawet jak przytniecie tak bardzo krótko, zobaczcie, tu praktycznie nie ma żadnych innych gałęzi, jest taka gruba prowadząca, to uwierzcie mi, że tutaj z kory wszystko odbije. Także nie bójmy się, albo na przykład nie, jak się ktoś wystraszy, o Boże, przycięłam tak bardzo krótko. Naprawdę ona pięknie, pięknie nam odbija. Jeszcze tu i jeszcze tu, bo to jest takie cienkie. I tak właśnie wygląda moja katalpa przycięta na wiosnę.
A tu właśnie tniemy tą drugą. Zobaczcie, jakie te gałęzie również są długie, bardzo długie. I tak sobie ją przycinamy. Ta ma tutaj, zobaczcie, grubsze, naprawdę grube gałęzie. Jest pełno małych gałęzi, pełno liści w środku po zimie.
Musimy się ich pozbyć.
Wszystkiego się pozbędziemy, doczyścimy, podocinamy. I co, moi drodzy, czekamy na piękną, zdrową, zieloniutką katalpę. Jest to katalpa taka kulista o pięknych, dużych, zielonych liściach. Ona jest niekwitnąca, są różne odmiany. Jest również katalpa, która kwitnie, ale ona nie ma takiej zwartej korony. Jest inną odmianą, ale ma również prześliczne kwiaty. Ta nasza nie ma kwiatów, nie kwitnie, ale za to wygląda zacnie, bo w kształcie takiego parasola z przepięknymi, dużymi, zielonymi liśćmi. Tu mamy już właśnie poprzecinane gałązki. No, chodzi nam po głowie taki pomysł z mężem. Na pewno zrobimy w tym roku żywy taki karmnik dla naszych ptaszków. I może, zobaczcie, może właśnie te gałązki grube wykorzystamy na daszek dla ptaszków. Może da się zrobić taką fajną strzechę naturalną. Bardzo nam się spodobało w zimie obserwowanie ptaszków. Słuchajcie, no cudownie to wyglądało. Dokarmiamy je tylko w zimie. Przylatują codziennie, od prawie stałej porze, od wróbelków. Nawet mieliśmy dzięcioła, grubodzioba. No wyglądało to, patrząc przez okno w salonie, prześlicznie. Więc chcemy im się odwdzięczyć tym, że do nas przylatują i zrobić im prześliczny karmnik. O, i tutaj nasza katalpa, mąż dalej z nią walczy. Przycinamy, przycinamy do zera, nie boimy się, króciutko, króciutko.
Teraz jest najlepszy okres, na przełomie marca, kwietnia, ponieważ ona się już budzi tak na początku maja, koniec kwietnia, wszystko zależy jaka pogoda, a już wiosna, no naprawdę już jest, przyszła do nas wcześniej, więc my śmiało tniemy ją w połowie marca. A tak jak mówię, ona sobie pięknie zakwitnie z początkiem maja. Spójrzcie, ile tych gałęzi nam tutaj spada. Tak to się pomalutku prezentuje, a później już sobie przytnę te najcieńsze i powyciągam z nich liście. Piękna, gruba, zdrowiutka. Proszę, katalpa. Żeby takie właśnie grube gałęzie wyhodować, no to trzeba ją co roku przycinać. Co roku przycinać, formować. Nie mogą być takie zacięte cały czas gałęzie, bo naprawdę grozi to złamaniem się. I wtedy już ta katalpa no, nie będzie wyglądała tak efektownie. Nie bójmy się przycinać, tniemy króciutko. Ona sobie pięknie odbija co roku. Wszystko do przycięcia. Pamiętajmy, że to najlepszy okres właśnie teraz, na przełomie marca i kwietnia.
Tak to wygląda właśnie po przecięciu. Ja robię to co roku w ten sposób. Jeżeli interesuje Cię, jak będzie wyglądała ona w okresie letnim, to obserwuj mój kanał. Serdecznie zapraszam. Cześć.